Siemano. Dzisiaj, jak wiecie, jest poniedziałek. Poniedziałek bardzo dobrze na mnie wpływa. Od co dzisiaj bardzo dobrze. I kilka spraw do obgadania. Hmm, czemu zaczynamy od tej strony? Praktycznie trochę bez sensu, że od tej strony, bo tutaj się nic nie dzieje. Jakiś Międzynarodowy Dzień Tańca, którego mieli problem z prawami autorskimi. Hmm. Dobra. Ale może zacznę najpierw od tego. To widziało czterdzieści sześć osób, bo jest ukryty i dorzucony link tylko na Facebooka. Odsłuchajcie sobie tak, wiecie, w tle. I chcę powiedzieć, czy nadaje się do nowego intra.
Yo, listen up, here's the story about a little guy that lives in a blue world. And all day and all night, and everything he sees is just blue. Like him, inside and outside. Blue his house with a blue little window and a blue Corvette. And everything is blue for him and himself and everybody around, 'cause he ain't got nobody to listen.
Hmm. O kilka dni. Dzisiaj jest trzeciego czerwca, a to dwudziestego drugiego maja zostało. No to, to, to jest istne działanie G F. Powoli, powoli, powoli. Ktoś ma fajną sygnę. Kto to jest? A, Maranta. No, bardzo fajne. O fuck, co to za Pokémon? Co to w ogóle ma być? Czemu ona ma Pokémona? Ja też mam? <laughs> Nie chcę mi się logować. O nie, ja mam jakiegoś miśka. To jest jakiś bobas. No to jest Pokémon, z tego co pamiętam, to jest jakiś kociak. Ci nie mają nic, tu jest jakaś gwiazdka. A to co, jajko? Oh god. <laughs> To też nie wiem, co to jest. Dobra, mm, to może skończmy z forum. Zacznijmy teraz od... To widzieliście. Od YouTube'a. Jak wiecie, pierwszego zrobiłem wam taką małą niespodziankę, dwadzieścia cztery filmy, ale to już pewnie wszyscy wiecie i część z was coś tam obejrzała. Zaczynając od takiego filmiku, poprzez BloodRayne'a, Metin dwa Złodzieje, poradnik z Sony Vegasa, zarobek na Górze Sohan na Lekach Plus, z nogami pająka i ogonami węża, gadanie o zarobku z gry Dragon Nest E U, zarobek na trzydziestym piątym, sześćdziesiątym czwartym, tak na oko, wiecie, diabelskie metiny, to znaczy te, te, te wiecie, pięćdziesiątki piątki. Potem koniec Tomboli dwa tysiące trzynaście, podsumowanie, jak wam w ogóle poszło, bo mi to koszmarnie, totalnie koszmar.
Kolejny matowy lodzik, no czyli bicie metków sześć pięć. No i jedenasta godzina, odcinek z grafiki trzy D, odcinek drugi. Jak powiedziałem, nie będę pokazywał na razie, jak to wszystko będzie wyglądało na końcu, bo to będzie w następnym odcinku. Mam nadzieję, że mi się uda zrobić. No a potem godzina to znowu coś takiego, taki vlog niby. Kurczę, ale fajnie ciepło było. Powiem wam, że od tamtej pory to jest zachmurzone, co jakiś czas pada i do dupy. Potem kilka informacji na temat łączenia serwerów. Potem zarobek na siedemdziesiątkach piątkach. Potem wtopiłem. No a na kolejne P V P. No P V P każdy lubi, to widać. No, kolejny zarobek na siedemdziesiątkach piątka, na siedemdziesiątym piątym levelu. SimCity cztery, czyli coś, chyba to jest poprzednik w ogóle tego, co jest teraz, na, bo to jest SimCity pięć, z tego co się zorientowałem. Ale powiem wam, że chciałem kupić to SimCity. Ale jak poczytałem recenzję, to sobie dałem siana w ogóle z tym, że to się w ogóle nie opłaca kupować tego na razie. No i kolejny Lord Małp, czyli też zarobek, średni lord, to znaczy ten normalny. I potem e, skill czytania wbijany na P. Nie no, sorry, że tak wiecie, tak jakoś... No, małe te literki, wszystko, cicho. <laughs> Kolejne stare gry. No tanki, kurczę, wiecie co, ja mi się taką ochotę sobie na kontrę narobiłem, że ja muszę poszukać te, tych kabelków wszystkich. I potem zarobek na Metinach pustyni. To miało być cokolwiek innego i tu miało być coś innego. Wiecie dlaczego? Po prostu tutaj nie miałem jak nagrać tego, co... Tu miał być i Metin w ogóle. Ale nie mogę w ogóle się tam zalogować, wywala mnie, wywala mi klienta, wszystko się źle dzieje. A tu miało być... Tu miał być chyba konkurs. Poczekajcie, teraz sobie luknę na te moje rozpiski za super. Mm. Przedostatni film. Tak, miał być konkurs, ale tak sobie pomyślałem, że konkurs... Nie, że konkurs nie, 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 nie. No i ostatni ten filmik, za to w ogóle wam dziękuję, bo tutaj są bardzo miłe słowa. E, bardzo dużej ilości osób. No weź, nie puszczaj mi reklam tutaj. Jeszcze łągę.
Wonga kropka com wchodzi przy Jasne, bo szybkie gotówkowe.
Ech. No, fajnie, że chcecie więcej takich dni, tylko że pomyślcie, że no, jakby było więcej takich dni, to nie byłoby to jakieś specjalne, tak? No. No, co na ciebie. No może kiedyś mnie zobaczycie. Zobaczycie, jak na pewno udam się w pewne miejsce, które zawsze chciałem zobaczyć. Tylko pewnie będzie problem z wizą. No. Bo wiecie. Chyba już wiecie, gdzie chcę jechać. Chociaż na dwa tygodnie, żeby pojechać.
Chociaż dwa tygodnie to może być mało, żeby wszystko pooglądać. Ale tutaj dziękuję wszystkim za ciepłe słowa, które były. A tym, co stwierdzili, że za dużo filmów, to po prostu mogli sobie zostawić na kilka poprzednich, następnych dni. A jak to wszystko robiłem? Bardzo proste. Jak jest prześlij plik, film, mamy takie opcje jak publiczny, niepubliczny, prywatny, zaplanowany. Brałem zaplanowany, naprawdę. La-, łapałem jakiś plik. No. I mamy data, czas. Dziękuję. Ja nie musiałem tutaj cały dzień siedzieć, spokojnie. No. Chwila ciszy musiała być, bo mnie czkawka jakoś złapała. <laughs> No i końcówka, Facebook. Wczoraj było nas ośmiu, osiemset osób. No, gdzieś zniknęło. A dzisiaj ktoś się wykruszył, więc jeśli chcesz być ośmiusetną osobą, zapraszam na Facebooka. Link dorzucę wam w opisie. Mm, coś jeszcze chciałem powiedzieć? Mm, a, pytaliście, czy... A, pewnie to tak pierwszego masy filmów, a potem nic. Spokojnie. Jak widzicie, ja się dla was będę starał. I dzisiaj macie kolejny filmik i mam nadzieję, że uda mi się zrobić jeszcze jeden. A co do tego muzyki, której słuchaliście na początku, mam nadzieję, że uda mi się zrobić pod nią intro. Chociaż jest problem, bo krzyczę o prawa autorskie i blokuję oryginalną ścieżkę dźwiękową, usuwając ją. Więc jest mały problem. I dzisiaj jeszcze będzie jeden odcinek, bo muszę go zrobić z jednego prostego względu. Coś, co obiecałem na siedem tysięcy widzów i na pierwszego czerwca. Ale mam nadzieję, że wybaczycie mi to, że pierwszego czerwca tego nie było, bo było dwadzieścia cztery filmiki, a dwudziesty piąty byście chyba nie znieśli. Dlatego też dzisiaj postaram się zrobić jeszcze jeden odcinek, taki króciutki, w którym zapytam was o kilka rzeczy. Czy coś jeszcze od was chcę? Nie, na razie to wszystko i zapraszam do subskrybowania kanału, żeby było nas coraz więcej i do polubienia na Facebooku, bo tam też macie ciekawe informacje i nieraz jest więcej niż na tym YouTubie. Okej, do zobaczenia i trzymajcie się ciepło, bo wiecie, chmury, dupna pogoda po prostu. Do zobaczenia.